Emocji. Kto w tym roku tak błysnął, że wszystkich oślepił swoim talentem?
Tak, to, kto dokonał czegoś wydawałoby się niemożliwego, czym zaskoczył wszystkich.
I chociaż drzewiej różnie bywało, ale w tym roku wątpliwości było naprawdę niewiele i już wiemy, kto jest laureatem tej kategorii.
Odkrycie roku, szanowni państwo.
Odkrycie roku. Nagrodę wręczy wiceprezes zarządu Grupy Azoty, pan Krzysztof Jałosiński. Witamy, panie prezesie.
Serdecznie Państwa witam. Bardzo mi przyjemnie osobiście również, że wręczam tę nagrodę naszym ulubieńcom, ponieważ Grupa Azoty, jak Państwo wiecie, finansuje różnych sportowców od siatkówki, Zaksa, Chemik Police, jak również też piłkę ręczną. Kochamy również piłkę ręczną, ale też uwielbiamy naszych skoczków narciarskich. Są odkrycie roku, tak jak poprzednio też było, dla kadry polskiej w skokach narciarskich. Także zapraszamy tutaj pana trenera bodajże, tak? O.
Nawet prezesa.
Prezesa, niegdyś trenera.
Prezesa, przepraszam, prezesa na scenę.
Prezes Apoloniusz Tajner odbierze nagrodę dla naszej drużyny, drużyny skoczków narciarskich.
Przepraszam za tego trenera, ale z twarzy pamiętam ciągle pana jako trenera.
Niewątpliwie dużo szczęścia, ale i też fantastyczną dyspozycję nam pokazali podczas Mistrzostw Świata, stając po raz pierwszy w historii na podium, zdobywając brązowy medal. Prezes Apoloniusz Tajner odmłodniał nam ostatnimi czasy. Witamy.
Ja patrzę tam na górę, żebym ten zegar widział, on jest za mną, nie widzę. Ale nie zajmie dużo czasu. Dziękuję oczywiście w imieniu naszych skoczków za to ogromne wyróżnienie, za odkrycie roku. Ci chłopcy na to zasłużyli, oni jeszcze nie skończyli. Mam nadzieję, że za rok to już osobiście będą tutaj i zasłużą na to, żeby znowu znaleźć się w ścisłej czołówce. W tej chwili są na zawodach sportowych w Kulm. Ta nasza reprezentacja najlepsza nie wyjedzie do Puchar Świata do Sapporo. Będzie miała 10 dni na przygotowanie do Igrzysk Olimpijskich i liczę na wielką radość już wkrótce i to też koniec.
Ach, trzymamy, zaciskamy palce.
Dziękuję bardzo.
Prezes Apoloniusz Tajner, ale proszę zostać z nami.
Proszę zostać z nami,
Panowie, panowie, jeszcze moment.
panowie prezes, proszę zostać z nami, proszę zostać z nami. To wszystko dzieje się niby szybko, ale szczęśliwi czasu nie liczą.
I na żywo w dodatku.
Jak przyjęli to sami skoczkowie? Panowie się zastanawiają? Jak przyjął to na przykład Piotr Żyła? No właśnie, posłuchajmy, zobaczcie.
Hurra! Dziękujemy, czujemy się bardzo zaszczyceni i przede wszystkim wyróżnieni.
Ja chciałbym podziękować w szczególności naszemu sztabowi trenerskiemu, który się do tego sukcesu przyłączył i bez nich na pewno byśmy tego nie osiągnęli.
No, dziękujemy. Kapitule. <laughs> Cokolwiek to jest.
I dziękujemy wszystkim kibicom, którzy przez cały sezon trzymali za nas kciuki. Też macie w tym swój udział.
Dzięki.
Dzięki, dzięki. Także warto było to zobaczyć, prawda? Dziękujemy panowie bardzo serdecznie. Dziękujemy raz jeszcze, gratulujemy. Oglądają Państwo Galę Mistrzów Sportu 2013, nasz wyścig o podium 79. plebiscytu Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej na 10 najlepszych sportowców 2013 roku cały czas trwa.
Tym z Państwa